Siemanko, z tej strony Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku... Ech. Co my dzisiaj będziemy robić? Kurde. Zrobimy małe porządki tutaj. Tylko nie wiem, od czego zacząć właściwie. Ech. Pokażę wam też mój piękny nowy zabytek, który nabyłem w okazjonalnej cenie. Ogólnie plan jest taki, żeby to wyrzucić stąd, wyciągnąć przyczepę i podstawić ją do stodoły. E, zaraz wam powiem czemu. I postawić tu opryskiwacz, bo jego też umyłem, przywiozłem. Także się go postawi gdzieś tu przed tym tałatajstwem, bo to nie będzie wyciągane. No, i się trochę miejsca zrobi. No to co? No to do dzieła, kurde. Ale zaczniemy sobie, kurde, od o, wyciągnięcia tego. Tutaj złomka. No nie mów, że to nie sięgnie teraz. Wiesz, tu też można zaczepić. Nie, tak spadnie. Cyk. Oj, dupa. Kurde, jeszcze się okaże, szybciej by było traktorem. Ale nie, ja ją zaraz tu wypcham. Tylko idę ojcu otworzyć, bo przywiózł mi paletę i skrzynki, bo to też jest część nowego nabytku. Zresztą zaraz wam pokażę. Przyczepka opanowana, ale patrzcie tam. O. Ale to nie wszystko, bo w stodole jest jeszcze dwa razy tyle i większych. O, a to nowy nabytek, patrzcie. No, luks maszyna. Łukasz, skąd masz? I po co ci? I za ile? W ogóle przecież ty łąki nie masz, siana nie kosisz, co ty robisz? A, klucz, dobra. Przytuliłem ten sprzęt, a że był, właściwie dałem sto złotych razem z wszystkimi skrzynkami, to myśli, kurde, czemu nie? To na złomie więcej dostanę chyba. W razie czego. No dobra, ale dosyć gadania, bo tu czas ucieka.
O, bo, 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 stop. Cholera jedna. Żeby tu... Cyk. Kuźwa, w sumie nie otwierałem jeszcze nigdy tych drzwi. Tak, sam z siebie. Tu też trzeba ogarnąć lekko. Aj, aj. Właśnie dach miał być robiony. Po Bożym Ciele. Tu jest po Bożym Ciele grubo. Dach jest niezrobiony. W sumie nie było powiedziane po którym Bożym Ciele. A, fachowcy. Dobra, już wam mówię, o co chodzi. Widzicie tą słomę? Generalnie mam taki plan, żeby ją wypieprzyć stąd. Tylko czemu ja wcześniej nie widziałem tego murka? Kurna. No tu jest jeszcze z pół metra w dół. Cholera. Pomyślałem, że sobie tu będę mógł czymś wjeżdżać, ale widzę, że nie bardzo. Nie bardzo tu. Wiecie, jakąś roztrząsarkę właśnie do siana. Jakieś takie maszyny, którymi łatwo wjechać, to bym se tu postawił. Agregat. Albo opryskiwacz, o, na zimę nawet. To tu bez problemu się człowiek zawinie, bo ta słoma na razie zostanie i ją będę sobie ścielił kurą. Tylko tu, kurde, no, tylko tu jakieś potwory mieszkają, kurde, patrzcie. Nora. Leże. Jakieś. Kurde. Jakieś monstrum się zalęgło. Wiedźmina, panie, wezwać trzeba. Nie no, kuny. Także to się będzie sprzątać tą słomę. Jak już będą kury. Kiedy będą? Łukasz, kiedy będą kury? Kiedy jakieś zwierzęta będą? Kurde, nie wiem. Ciężka sprawa. Ła, kurde. Chyba tak. O. Dobra, czyli to jest zaczepione o to. Okej. A to w tę stronę. No i gitara. W którą to stronę idzie? O, w tę stronę musi iść, ale tu... I jak Lewandowski. Kurde, może powołanie do reprezentacji dostanę. O kurde. Tu czegoś nie wyłamać. A, da, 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 da. A może do środka będzie lepiej. Właśnie, jak typujecie Polska, Hiszpania? Filmik już będzie pewnie po meczu. A to co? Aha, jajko.
Nie no, do środka też się powinno dać otworzyć, ale tam jakiś kuźwa coś jest. No ja, jeszcze trzeba będzie porządek na strychu zrobić, aż się tego boję. To przed żniwami dobrze by było. Aha, co ja będę z tą słomą w ogóle robił? Tą stęchłą słomę wrzucę na obornik, znaczy na, na gnojownik i pomyślałem, żeby z góry przykryć to warstwą właśnie yy, obornika. I to się tak fajnie, wiecie, przegnije, bo takiej stęchłej słomy to bym na pole nie chciał wywozić. Więc dajcie znać, czy to dobry pomysł w ogóle jest. Czy się w to bawić, nie? Słoma, obornik, przegnije i trochę próchnicy na, na jesień pod warzywa. Otwarłem to w tę stronę, pierdzielę. Nie sprzątam tego na razie. O, tu się wpuści przyczepę. Na razie niech stoi. I jak trzeba przed żniwami jeszcze zrobić jej przegląd. To jeszcze tu miejsce. <clears throat> Kuźwa. Co to za żuki? Co to jest? Jakieś szkodniki pewnie, kurwa. Nie znam się, no botanikiem nie jestem. Zostawim w spokoju. Jak nie gryzie, nie pluje jadem, to to jest okej. O! Dobra, miejsce jest tutaj. Teraz to trzeba wyekspediować. No trzyma mi podnośnik, kuźwa, a niedawno był tłok cały wymieniany. Uszczelniacz znowu siadł. Takie części robią teraz, że niech ich szlag trafi. Gdzie ja bolec dałem? I cyk. Bo tu nic nie widać z tym cholera opryskiwaczem do tyłu. Dobra.
Tu mi starczy? Jeszcze podjadę. Ach. O. No i nie pojechała daleko. Hej, to jest myśl. A jak nie zahamuję i wyjadę na ulicy? To będzie przypał. O, nie. Samo zahamowało. Dobra. O, a co to się kamera przesunęła? Dobra, odstawiam opryskiwacz i wracam do przyczepy. Dobra. Będzie git? Nie będzie git. Teraz jest okej. Tak zostanie, zaraz go zabezpieczę tylko, bo on lubi do tyłu się przechylać, żeby nie poleciał dziad. No, oj, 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 trzeba tu szybko zadziałać, bo on poleci do tyłu, kurde, zaraz. A, lepiej zamknę. A, dobra. Nie będę poprawiał. Powiecie, że nie potrafię za pierwszym razem podjechać.
Zamknę stodołę. Podeprę jeszcze opryskiwacz, żeby nie było. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Chociaż nie, jeszcze później, jak już nie będzie tak smażyło, to was zabiorę na chwilę na owies i pszenicę. Pokażę, jak wygląda stan uprawy i tak dalej, i tak dalej. A w następnym odcinku pewnie się zajmiemy, kurde, tą słomą, nie? Tylko że to musi być trochę chłodniej, bo jest trzydzieści stopni w cieniu, to, to się nie chce takich akcji robić. A, jeszcze sobie to wciągnę tam przed opryskiwacz. Kurde, dzieci z przedszkola mają jakieś imprezę w parku i ten stoi i szczeka cały czas. No myśli, że tam kurna ktoś za bramą stoi, nie? Wariacie! <laughs> O, to tu może stać, nie będzie mokło. Mokło chyba od piętnastu lat. No to na razie mu się coś na emeryturze należy. Od życia. O. Ogólnie zobaczcie. No, w bardzo dobrym stanie. <laughs> Takie, takie dwa na dziesięć. Pasek jeszcze pochodzi. Jesteśmy na polu. Wprawdzie trwało to dłużej niż myślałem, bo nie wieczorem, a następnego dnia, czyli dwadzieścia cztery godziny praktycznie minęło. Dla was to była chwilka. E, no i co? Zajechałem na tą pszenicę moją. Co ja tu mogę powiedzieć? No. Pszenica jest różna. Kłosy są lepsze, gorsze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć pięterek. Miejscami dziesięć. <laughs> I teraz najlepsze jest to, że zrobiłem poprawkę na tego habra. Habra praktycznie wzięło w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, ale, ale <laughs> patrzcie tu. Nie wiem, czy to dobrze widać w kamerze. Pole idzie trochę z klina w tamtą stronę. I I tu za szybko wyłączyłem opryskiwacz. Tak, tu niby jest ok. A tutaj lanca nie dopryskała. I mietla wyszła. Tak samo, tak samo cały pasek za ścieżką technologiczną. Nie pryskał mi jeden, e, nie pryskała mi jedna dysza. Pszenica jest po pas. Także może się nie wyłoży, co? Nie wiem. No i tu tak samo, prawda? <laughs> Miotła wywalona i tak samo tam. Yy, miejscami w ogóle wychodzą jakieś takie miotły. Nie jest jej bardzo dużo, no ale zawsze to mogło być jej mniej. No nic, chodźcie na owies. Ale owies, to wam powiem, mi się podoba. Nie skracałem go, jest stosunkowo wysoki, mam nadzieję, że się nie wywali. I tu jest bez oprysku w tej części, gdzie już do ogródka warzywnego dochodził w ekologii. I tam dalej wam pokażę zaraz perz. Nie chcę wchodzić w łan za bardzo, bo ja tu za bardzo, za dużo razy z opryskiwaczem nie jeździłem i te ścieżki nie są wygniecione. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Na tym ugorze owies jest petarda, po prostu jest kapitalny, wielki, czarny. Tam dalej jest jaśniejszy, trochę gorszy i tutaj jest bardzo dużo perzu. Tam dalej jest coraz mniej. No ale co ja tu będę dużo gadał. Żniwa wszystko zweryfikują. A tymczasem to by było wszystko, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie się ma.